Kiedy powinniśmy pozwolić na media społecznościowe? Kiedy powinniśmy pozwolić na gry online? Przecież nikt nas tego nie uczył. Ktoś nas musi tego nauczyć i państwo rodziców musi w tym wesprzeć, tak, żeby jak najlepiej spełniali swoją funkcję. A jeżeli dołożyłoby się do tego szkolenia jeszcze odrobinę jakichś zajęć choćby ze świadomości psychologicznej, z obserwowania pierwszych znamion kryzysu psychicznego u dziecka, z relacji grupowych, które dzisiaj potrafią być w tym świecie dzieci również bardzo brutalne, to myślę, że wszyscy na tym byśmy skorzystali. Już nie mówię, że budżet państwa by oszczędził, bo później potrzeba by było mniej interwencji kryzysowych i terapii, które państwo będzie musiało zapewnić, ale po prostu będzie mniej łez. Będzie więcej spokoju w rodzinach, będzie więcej spokojnego, szczęśliwego dzieciństwa. I dzisiaj musimy sobie jasno powiedzieć, że sprawy zaszły za daleko, a nasze dzieci muszą być bezpieczne i to jest odpowiedzialność nas, rodziców. Ja jako rodzic i mam nadzieję prezydent będę chciał polskich rodziców w tym mocno wesprzeć.
Subskrybuj po więcej.